A jak ta wiedza właśnie może nas też wspierać już w bardziej środowisku biznesowym? No bo wiem, że też do ciebie przychodzą nie tylko osoby indywidualne, ale również organizacje, tak? Którzy inwestują w to, by cały zespół bądź też, nie wiem, kadra menedżerska zrobiła badania. I w jaki sposób też możemy wykorzystywać tą wiedzę już w takim środowisku biznesowym?
Bardzo szeroko. Od zatrudniania osoby, czyli od procesów rekrutacyjnych. Wiesz, to nie chodzi o to, żeby sprawdzić kompetencje, bo to narzędzie nie mierzy kompetencji, ono mierzy motywację, nasz obraz motywacji, czyli dążenia, nasze potrzeby, ale to jest taka kropka nad i, czyli w momencie, kiedy mamy kandydatów, kilku i zastanawiamy się, który będzie najlepiej realizował się jakby dla firmy w tych konkretnych zadaniach, no to właśnie w procesie rekrutacji możemy uzupełnić tą rekrutację o badanie potrzeb i wtedy zobaczyć na przykład, na ile ten kandydat, ta osoba będzie się realizować, tak? Czyli potencjał stanowiska porównać z potencjałem, który wynika z motywacji danej osoby. Czyli na przykład, czy na tym stanowisku będziemy wywierać wpływ, czyli jaka jest motywacja do wywierania wpływu. Czy będziemy samodzielnie pracować, czy zespołowo, tak? Czyli właśnie, czy ta nasze upodobania do pracy zespołowej będziemy mogli tutaj zastosować w danym miejscu pracy i na ile ta praca będzie powodowała, że my podążamy za swoją motywacją, czyli też jesteśmy spełnieni w tej pracy, nie? Bo wiadomo, że jeżeli jesteśmy spełnieni, to jesteśmy też bardziej zaangażowani, cieszy nas to, co robimy i też jakby jest win-win, nie?